Witam. MaxLove w kuchni. Jestem w mojej meksykańskiej kuchni. Jest oczywiście meksykański bałagan, jak przystało, i dzisiaj po prostu odkryłem to tutaj. Tacy Włosi, taka fajna para, Klaudia i Andrea, oni tutaj byli, mieszkali przez tydzień czy przez 10 dni, w ogóle na wyspie byli 2 miesiące. No i jak wyjeżdżali, zawsze jak ktoś wyjeżdża, no to zostawia coś, to zawsze ktoś zostawia, no bo są rzeczy, których się nie bierze. No i oni zostawili to. To nie jest żadna reklama, pierwszy raz w życiu to piłem, zobaczyłem, pomyślałem, no to zmieszamy to z Nutellą. Jak nie podoba Ci się Nutella, bo nie jest to najlepszy produkt, powiedzmy sobie. Nawet jest jeden meksykański lepszy, nie ma oleju palmowego i w Polsce też można kupić z olejem słonecznikowym, widziałem w Aldiku czy coś takiego, także jakikolwiek tego typu jakiś tam krem orzechowy. I teraz co będzie potrzebne, czyli krem orzechowy, likier kawowy, jakieś naczynie do mieszania i coś do mieszania. No ja znalazłem taki nóż do mieszania. Będę mieszać nożem po meksykańsku. A jeśli masz problemy z nadmiernym apetytem, polecam Ci łajuzę, wyjątkowa roślina z Amazonii, która obniża łaknienie, zwiększa efektywność, polepsza samopoczucie i zwiększa koncentrację. Link znajdziesz w opisie. No i bierzemy. Otwieramy Nutellę. Chyba że już jest otwarta. No i że tu jest, no proszę, tu jest taki upał, że ona się po prostu rozdzielił się ten tłuszcz od tej masy. Więc ja to przed wybraniem wymieszam, żeby ona z powrotem wróciła do swojej konsystencji. O, jest dobrze. No i teraz zobaczymy, ile tutaj włożymy sobie. To można też zrobić na przykład w małym słoiczku, ale ja tu nie mam żadnego małego słoiczka. Wtedy tego małego słoiczka, na przykład takiego poprzedniego, pustego od Nutelli, należy przełożyć trochę Nutelli. I następnie dodać likieru kawowego. No i tutaj ile likieru kawowego dodać, to już jest kwestia gustu. Ta Nutella zrobi się rzadsza, no bo wiadomo, i alkohol działa na tłuszcz. Ona się stanie tak naprawdę lżej strawna. Sam w ogóle smak, jaki z tego powstaje, to jest po prostu, to jest niebezpieczne. To jest, powiem tak, to jest naprawdę niebezpieczna sprawa, bo to smakuje jak nadzienie bardzo dobrych jakichś takich pralinek, bombonierek czy czegoś takiego. Jest to absolutnie przepyszne. Musi z powrotem być taka bardzo aksamitna masa, która będzie rzadsza.
No, jest gotowe. Jest gotowe. Tutaj wykorzystam taki narodowy jakiś dzban meksykański. I teraz istotna rzecz odnośnie Nutelli, którą powiedział mi Massimo, który tutaj mieszkał. On mi mówi tak, bo wszyscy Włosi jedzą Nutellę, po prostu oni mają manię i obsesję. I on mi powiedział tak:
Ricordatevi che la Nutella non va mangiata, è un peccato mortale, la Nutella si lecca ovunque, con chiunque.
pamiętajcie, Nutellę należy lizać. No. To jest kosmos kompletny. Także ja to polecam, a zarazem nie polecam, bo jest to bardzo niebezpieczne. Mój kumpel kiedyś w ogóle zrobił coś takiego. Zatrzymała go policja, jak był kompletnie pijany w samochodzie i się go pytają, czy on pił, czy co. On mówi, że on nic nie wie. On mówi, jak nic nie piłeś? No nic nie piłem, ja zjadłem bombonierki. Ile tych bombonierek zjadłem? Zjadłem tam 7, czy jakąś ilość podał nieprzeciętną tych bombonierek. On powiedział, że on nie wiedział, że był alkohol w bombonierkach. No i że ogólnie to on nie jest uzależniony od alkoholu, tylko od bombonierek. Także tu to łączyć jest bardzo niebezpiecznie. To jest alchemia wyższego rzędu. Pozdrawiam.